Się zatrzymuję tutaj. Rzucam smoka. Celowany. I cyk. I w szoku przeciwnik. Halo, halo, witajcie z tej strony Leh, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj dosyć niestandardowy zestaw po odcinku, gdzie grałem z moim pierwszym zestawem i miałem celownik termowizyjny. Stwierdziłem, że zbuduję w ten sposób kara, dorzuciłem sobie termowizję. Kara zbudowany standardowo, tylko jest tutaj termowizja. Grałem też z tym celownikiem Solo Zero, ale on w smoku czasami tam gubił mi, w ogóle nic nie było widać. Z tym celownikiem nie mam takiego problemu. No i do tego bierzemy sobie taktycznych smoki. Tu był asfalt zbudowany, jakby ktoś chciał wiedzieć, jak jest asfalt zbudowany, mój to wygląda tak. Do tego smoki i w doposażeniu tutaj właśnie też miałem smoki, żeby się mi ciągle odnawiały. No i wtedy rzucacie smoka przed siebie. Przeciwnik jest wcelowany, często po prostu się nie rusza i przez tego smoka sobie strzelacie z termowizją, widzicie go dokładnie, także taki odcineczek for fun, ale naprawdę odcinek, no sprawdza się ten zestaw, sprawdza się ten zestaw, przeciwnicy są na pewno w szoku, może gierka nie była idealna, ale było dużo fragów właśnie w ten sposób przez smoka, także miłego oglądania, łapki w górę, mile widziane, subskrypcje również, no i wbijajcie oczywiście na streamki, które są na Facebooku lub na stronce Leh TV, również możecie oglądać, link w opisie i do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na streamie. Let's go! Na Quarry polecimy, to jest miejscówka, gdzie kiedyś się lądowało. Ajaj, nie chciałem tam, tędy łatwiej jest.
Zneutralizować wszystkie cele w sektorze.
A bierzemy od razu tak o.
Oznaczono cel zlecenia. Zlikwidować. Cel zlecenia zdjęty. Znakomicie.
Tak się kasuje kontrakty, czat. Skrzynka jest gdzie? Gdzieś na górze, tak? Tutaj też jest. Dobra, jak to wygląda? Sklepik mamy, dobra. Tu jest ziomek gdzieś. O, ty prawie mi zwiał. Prawie mi zwiał, Mordini. No, ammunition. Jezu, zanim udało mi się to wyciągnąć, to masakra jakaś.
Kurde, trochę lipa wczoraj ten 12 godziny, bo prawie tylko Warzone był. Ale niedługo mówię, będę przechodził Half-Life'a na VR-ze. Fajna gierka, najlepsza na VR-a, więc jakoś to zapowiem, także...
Cel zlecenia zidentyfikowany. Rozwal drania. Cel zlecenia zdjęty. Znakomicie. Sojuszniczy zrzut uzbrojenia w drodze.
Okej. Czas na magię, czat. Nie, bombę dostanę jakąś. Dobra, idziemy po autko. To jest ważne. Ała. Wystraszyłem go tymi.
Nadlatuje chmura gazu.
Dziękuję, Mirek, za 20 zł.
Ja prowadzę.
Leh, trzymaj. Dziękuję bardzo. O, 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 o.
Nad nami BSP wroga.
Zostawcie miejsce dla mnie.
O, to zapomniałem, że to jest jedyny minus tego celownika. Zobaczymy z daleka. Ja bym musiał kupić tego self-reza, nie pajacować teraz.
Kontrakt zlecenie zidentyfikowany.
Cel zlecenia zidentyfikowany.
Alright, alright.
Rozwal drania.
Ja prowadzę.
Nad nami BSP wroga.
Mhm. Dobra, dawać mi go.
Ja prowadzę.
Albo tutaj pojedziemy.
Przemieszczam się.
Chłopco się wyłoży. Surprise.
Nad nami BSP wroga.
Ja prowadzę.
Aj! Troszeczkę za wysoko. Ale to nie był mój kontrakt, także luz. Dobra.
Ja prowadzę.
Cel zlecenia zdjęty. Znakomicie.
Dobra, mamy tyle hajsu, że chyba zrzut sobie sam zamówię. Żeby mieć te smoki.
Ja prowadzę.
O, shit. Było blisko. Jak na razie same fragi z Azwala, ale to nic. Zaraz zobaczycie moc kara przez smoka. Z termowizją. Jak wyjdzie Battlefield 5, to jak myślisz, ile tygodni albo miesięcy Warzone upadnie?
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Przecież piątka już był Warzone, nie? Znaczy ten Battlefield. No ale nie, no to... Muszą jakieś, jeżeli miałby upaść Warzone, to w Battlefieldzie by musieli jakieś nie wiadomo jakie nowości zrobić fajne. A nie wiem, czy im to się uda. Dobra, teraz patrzcie teraz tą magię. Śmiało, wychyl, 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 wychyl. No nie bój się. O dobra. Wystraszył się.
Leci na oparach. Wracamy do bazy uzupełnić zapasy.
No ale teraz zobaczycie. No tutaj, ale widzieliście to. On w szoku był. On był totalnie w szoku. Ja sobie mierzyłem do niego przez ten.
Ja prowadzę.
I w ten sposób będziemy właśnie niszczyć przeciwników.
Mamy zwiat.
Tu Jaguar 3-0, zrozumiano.
Ja prowadzę.
BSP rusza na patrol.
Tu mam kolejnego przeciwnika, który mnie zaraz wyjaśni. Biegnie, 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 patrzcie.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Tam jest za kamieniem. Ja się zatrzymuję tutaj.
Nad nami BSP wroga.
Rzucam smoka. Celowany.
Uwaga, BSP leci na oparach.
I cyk.
Zbliża się gaz.
I w szoku przeciwnik.
Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę.
Ja prowadzę. Ja prowadzę.
Potrzebny zwiat na mojej pozycji.
I po kolejnego idziemy.
Ja prowadzę.
Tu Jaguar 3-0, zrozumiano. BSP rusza na patrol.
Siądę za kółkiem.
Uwaga, BSP leci na oparach. Wracamy do bazy uzupełnić zapasy.
Ja prowadzę.
Alright, alright.
Ja prowadzę.
Dobra. Lecimy dalej. Znaczy ogólnie ten celownik nawet nie jest taki... On nie jest taki zły. Przyjemnie się z niego strzela, nie? Tutaj teraz BSP nikogo nie złapie mi prawdopodobnie, ale...
Potrzebny zwiat na mojej pozycji. Ja prowadzę.
No właśnie. Tarek, dziękuję za 100 gwiazdek. Bestia odpalona. CCC. Nie ma żartów. To jest lotnik chyba, co?
Zmieniam pozycję.
Tak mi się wydaje, że to będzie lotnik.
Uwaga, BSP leci na oparach.
O, już wylądował. On biegnie po swój lód. Ciekawe, spróbujemy zrobić to samo z nim jeszcze raz. Ale teraz już pewnie będzie wiedział. Będzie wiedział, co ja tutaj mam już. O, jedzie autkiem. Dobra, zrobimy go tak. No i ładowanie jest spoko, bo ładuje po 5 ammo od razu, nie pojedynczo.
Ja prowadzę.
No właśnie siatkę wybrałem taką najlepszą dla mnie pod ten celownik. Mamy dwa nowe smoki już się nam odnowiły, także można spróbować kogoś wyjaśnić znowu. Przydałby się nam w ogóle kontrakt, żeby to lepiej tutaj na BSP pośmigać sobie.
Tutaj mamy, dobra.
Kontrakt zlecenie zidentyfikowany.
Kurde, niebezpieczne rej... Oj. Ten tak będzie coś walczył ze mną, czy nie? Udaję Bambika. Dobra. Nie zawrócił.
Ja prowadzę.
O, coś tam robi jakiś kontrakt. I robimy to w ten sam sposób. Podjeżdżamy sobie pod góreczkę. I cyk. Ale przez chwilę go nie było.
Ja prowadzę.
Mogłem normalnie go zabić tak naprawdę. Później go zgubiłem. Dobra.
Ja prowadzę.
Jak on tak trafia, pewnie sobie gościu myśli.
Ja prowadzę.
Wychyl.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
A!
Wzywam ostrzał! Cele oznaczone!
Czy ja dałem na siebie... No to hit jest po prostu jakiś. Kasetówka mi na łeb spadła. Czy ja smoke'a oznaczyłem? Czy o co chodzi teraz?
Ja prowadzę.
Ja prowadzę.
Maximus, dziękuję za na 44 miesiąc.
Siądę obok.
Cel zlecenia zidentyfikowany. Wiecie, co robić.
Ja prowadzę.
Dobra. Ciekawe, czy on nie będzie lądował po swój lód zaraz tutaj. Dobra. O nie, najgorzej.
Ja prowadzę. Ja prowadzę.
A! Slalom, slalom. Ups. Dobra, ja muszę auto zmienić na jakieś lepsze. No to już długo nie podziała niestety.
Siądę obok.
Pa jebi si Boga, ma ća to imat?
Cel zlecenia zdjęty. Znakomicie.
Ciś, ciś. Dobra.
Siądę za kółkiem. Siądę za kółkiem.
Dobra, to zaraz.
Siądę za kółkiem.
Pojedźmy tym. BSP mogę kupić w sumie.
Potrzebny zwiat na mojej pozycji.
Wyznaczamy nową bezpieczną.
Wzywam zwiat. Ja prowadzę.
BSP rusza na patrol.
Pójdziemy na tych. Powinien ten kontrakt zabrać, żeby hajsu troszkę pozbierać, ale już olać to. O, chyba go zabił albo był w tym miejscu.
No to lecę.
Chyba go zabił, bo tam jest jakiś lód. Tu jest snajper gdzieś.
Ruszam.
Popsuł mi się, pomyśli, że ten smoke to jest, że autko mi się popsuło.
Siądę za kółkiem.
Zbliża się chmura gazu.
Jajajajajajajaj.
Siądę za kółkiem.
Okej. Dobra, lecimy. Do strefy wjedziemy sobie. Na środek trzeba wbić się. Czekajcie, ja zobaczę, czy wszystko przeładowałem. To później się przejadę na tym, jak będzie nieprzeładowane.
Ja prowadzę.
Let's go! Chłopie, spadaj mi z tym trakiem, bo tutaj wjeżdżam.
Nad nami BSP wroga.
No i dobrze, i tak ma być. Masz się mnie bać.
Wzywam zwiat!
Nalot precyzyjny wroga, kryć się!
Siądę za kółkiem.
Ładujemy ostatni transport, kończ walkę.
No tutaj smok akurat się nie przydał w tej sytuacji.
Zmieniam pozycję.
Rzut uzbrojenia zaraz dotrze.
Siądę za kółkiem.
O ma traka, to nie, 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 nie.
Fuck. Plecy to każdy potrafi, gościu.
Ja prowadzę.
Aj, kurde. Ajajaj, szkoda. Bo to była spoczka gierka, naprawdę.
Ale otrząśniemy się z tego.
Kurde, szkoda, że ten truck go nie przejechał tam jeszcze. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawiliście już tą łapeczkę w górę i subskrypcję zostawiajcie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Wbijajcie również na streamki do mnie na fanpage'a, a jak ktoś nie ma Facebooka, to może oglądać również na Leh TV. Linki macie w opisie i do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na streamku. Cześć, cześć!